Witam na kanale. Po raz kolejny jesteśmy na elektrowni, na Skate Row. Mieliśmy jechać na Loch Etive, ale przełożyliśmy to wyjazd na Loch Etive za 2 tygodnie. Dzisiaj tak skromnie żeśmy przyjechali na weekendowo. W sumie weekendowo. Od czwartku może do poniedziałku zobaczymy, jak to będzie. Z pogodą jutro ma niby padać, dzisiaj jest naprawdę pięknie. Troszkę się pospiekaliśmy. Wypływałem chyba, może byłem z pół godzinki na wodzie. 3 makrele, 1 dorszyk. Siatkę żeśmy rzucili na kraby, zobaczymy, co tam rano będzie. Makrelka się piecze.
Byłem jak Ikar, który się naćpał i najebał. I skończył się ten bal, dotknąłem piekła zamiast nieba. Każdy tak miewa, Adam i Ewa, whatever, by się nie rozjebać.
Mama.
Latać trzeba jak ty, żyjesz do bólu, żyjesz do bólu.
Spodnie już też? I skarpetki?
Dobra, tak szybko coś wam powiem, zbliża się wieczorek. Ale nieważne, sobie siedzimy. Troszkę się zimno zrobiło. Nie wiem, czy będzie widać na kamerce. To jest taki malutki namiocik. To jest dopiero hardcore. Gość tutaj przyszedł z Inverness na pieszo. I mówi, że idzie teraz w kierunku, znaczy jutro rano, teraz się prześpi, jutro rano idzie w kierunku Newcastle i potem z Newcastle gdzieś w kierunku na Walię, nie? Ja rozumiem rowerem, ale kurde na pieszo. Naprawdę szacunek dla gościa, nie? Mówi, że kupę kilometrów już przeszedł, jeszcze kupę kilometrów przed nim. Co, wariacie? Dorszyk. Dzisiaj troszkę połapiemy z rana, bo później będzie padało. Nie będzie szans, także wypłynęliśmy sobie. O, maleńki. O i hak urwał. Trzeba będzie nowy hak założyć na pikera. Dobra. No, makrelka na taką przynętę wielką specjalnie założyłem większe przywieszki, żeby makrele się nie czepiały. Ale niestety jest tyle ich tutaj. To trzeba będzie naprawdę duże przynęty założyć. Ale weźmiemy. Kilka makro sobie weźmiemy, lecimy dalej. No, ładne te makrele. No dorsza będzie ciężko, mały dorszyk, ale to na nic taki dorszyk.
No dawaj, dawaj, kurde. Już w toni, jak tylko opada przynęta, zaczynają brać. No. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Że z dorszem będzie ciężko teraz. O, wiem, o jest, trzy rybki na jednym haku. Ale obsrały ponton. Ty uciekaj. O, i spadła. Dobra. O, w końcu jakiś normalny dorszyk. Fu. O, ładny. Zobacz. Tylko makrelkę założyłem na hak. Makrele przestały brać. Troszkę rzadsze brania mam. Ale jak jest, to dorszyk. No, stój maleńki.
Wśród rozbitych szyb. Patrz, poeci śliczny prawdy sens. Roztrwonili wiatr.
Nie, nie.
W półlitrówkach pustych SOS.
Żegnam was, już wiem, nie załatwię wszystkich pilnych spraw. Idę sam, właśnie tam, gdzie czekają mnie.
Tam przyjaciół kilku mam
Od lat, dla nich zawsze śpiewam, dla nich gram. Jeszcze raz żegnam was, nie spotkamy się.
Proza życia to przyjaźni kat, pęka cienka nić.
Telewizor, meble, mały Fiat.
Oto marzeń szczyt.
Hej, prorocy moich gniewnych lat, obrastacie w tłuszcz. Już was swoje szpony dopadł szmal. Zrada płynie z ust. Żegnam was, już wiem,
Nie załatwię wszystkich pilnych spraw. Idę sam,
jeszcze raz,
gdzie czekają mnie. Tam
Tam przyjaciół kilku mam od lat. Dla nich zawsze śpiewam, dla nich gram. Jeszcze raz żegnam was, nie spotkamy się. Żegnam was, już wiem.
No dobra, czas zakończyć <clears throat> kolejny biwaczek. Niestety nie udało się połapać więcej rybek, ponieważ w pierwszy dzień strasznie lało. No i kolejne 2 dni strasznie wiało, także nie szło pływać w ogóle po morzu. Także tyle co widzieliście na filmie, tyle połapałem. Parę makrelek, jeden dorszyk i to wszystko. A mi się wydaje, że wystarczy. Akurat na grilla była rybka na grilla. Dzisiaj rano wstaliśmy, pomału się pakujemy. Mama zmęczona. Nie? Kawka jest z rana, ale bałagan. Trzeba sprzątać pomału. Alanek z lekka chory. Przywiało go. Powiedz coś do swoich widzów na YouTube. Co tam robiłeś na tym biwaku ciekawego?
Szukałem kraby z kolegą i bawiłem się.
Bawiłeś się, szukałeś krabów, jadłeś te kraby, tak? I ganiałeś króliki. Tak? Rybkę jadłeś też? Super. To co, do następnego razu.